Kochani, jutro święta Bożego Narodzenia. No, po raz pierwszy obchodzę jako osiemdziesięciolatek, prawda? Mam nadzieję, że jeszcze długo będę obchodził jako osiemdziesięciolatek. I y, chciałbym wszystkim życzyć, żeby spełniło się to, co każdy ma w swoim sercu, bo ludzie mają różne pragnienia. Różne pragnienia. Nie wszystkie daje się spełnić, bo niektóre są sprzeczne, ale te, które można spełnić, to byłoby dobrze, żeby się spełniły. W tym czemu trzeba spowodować, że państwo pozwalało ludziom spełniać swoje życzenia. Nie żeby nam coś załatwiało, tylko żebyśmy my mogli sami sobie nasze życzenia spełniać. A jeżeli jeszcze nam z góry ktoś łaskę ześle, prawda, i spowoduje, że będziemy czuli się lepiej, to bardzo dobrze. Jutro Boże Narodzenie. Jest Wigilia, niedługo siadam do stołu z rodziną. Wszystkim życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego.